Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na pierwsze Turkowskie Targi Ślubne, które odbędą się już 17 stycznia w hali sportowej na ulicy Parkowej 3 od godziny 14 do 18. Przygotowaliśmy dla Was wiele atrakcji, między innymi
Będzie pokaz iluzjonisty, pokaz sukien ślubnych. Mamy też zagwarantowaną zabawę z wodzirejem. A to wszystko przy muzyce na żywo, zarówno tej rozrywkowej, jak i klasycznej.
każdy z uczestników targów będzie mógł sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie przy fotobudce, a także skosztować prawdziwego torta weselnego. Nie zabraknie również konkursów z nagrodami, a do wygrania mamy...
Mamy voucher na zakup obrączek, mamy też atrakcyjny rabat na zakup sukni ślubnej, mamy bukiet ślubny, tort weselny, zabytkowe auto do sesji w plenerze.
Więc moi drodzy, czeka Was naprawdę mnóstwo wspaniałych atrakcji, a wszystko to na pierwszych turkowskich targach ślubnych, które odbędą się 17 stycznia w hali sportowej na ulicy Parkowej 3 w godzinach od 14 do 18. A może jeszcze warto dodać, że patronat nad tą imprezą objął burmistrz miasta Turku.